Mam dzwonić?
Proszę dzwonić. To sygnał do pracy. W całej Warszawie trwają usilne poszukiwania marynarza. M P W I K i marynarz. Nie gryzie się to? I pewnie nic by w tym dziwnego nie było, gdyby nie zatrudniało go Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, które kojarzone jest bardziej z rurami niż z marynarzami.
Ściągam to do końca, do dna.
M P W I K w Warszawie szuka marynarza. Chętny mógłby pracować na tym statku.
Teraz opłyniemy grubą Kaśkę w koło.
Dziesięć w skali Beauforta! Dziesięć w skali.
Brzeg, brzeg i Wisła. <laughs> Andrzej Grzyb, kapitan Chudego Wojtka trzy.
Janusz Tomasz, kapitan Kotwiarki Kasia.
A to już panowie kapitanowie, to pod ich rządami będzie pracował nowy nabytek M P W I K. Marynarz jest potrzebny, bo przedsiębiorstwo wodno-kanalizacyjne zajmuje się też Wisłą i na przykład pogłębianiem dna rzeki.
Będziemy się cieszyć z każdej osoby. Nie jest tu źle, wszyscy osoby, mamy paru nowych marynarzy, wszyscy se chwalą i nikt nie chce zrezygnować.
Marynarz w M P W I K pilnie poszukiwany. Na początek może liczyć na tysiąc trzysta złotych. Widoki za to są darmowe i bardzo piękne.
Jest co rzuć!
Kandydat nie musi mieć ukończonej Akademii Morskiej. Nowy pracownik wszystkiego nauczy się na miejscu. Niewykluczone, że stanie się też przesądny.
No jest sporo takich przesądów, jak ptaszek zwany e, sójką. Jeżeli usiądzie, to się go tam przegania, żeby, bo też przynosi pecha.
Środek Wisły to może nie środek oceanu, dlatego prawdziwego morskiego chrztu też nie będzie.
Na morzu to jest tak, że dostaje się wiosełkiem w tyłek i jest po chrzcie, nie?
Zapraszamy chętnie nowych marynarzy. Chrzest to wszystko jest mit, nic takiego nie jest spotykane. Nic, może, może, może kiedyś były chrzciny, ale teraz, teraz, teraz to już nie, nie.
Tu jest obrotomierz.
Jest się czego uczyć, ale na horyzoncie już widać nagrodę. Nowy marynarz zacznie tu, na Wiśle, a skończyć może na morzu. Wisła to nie morze, a i same statki trochę mniejsze, ale w końcu marynarz to marynarz. M P W I K to nie tylko rury i kanały, ale także morze. Morze możliwości. Jacek Smaruj, T V N Warszawa.